Hej, cześć, z tej strony Kubson_Fox i gramy sobie dzisiaj w Seek and Destroyer. Jest to pierwszy odcinek z nowej serii, a dokładnie z pierwszego takiego let's playa na polskim YouTubie, bo z Seek and Destroy nie mogłem w ogóle znaleźć na polskim YouTubie żadnego gameplaya. A jest to gra naprawdę stara, z ery P S dwa i właśnie na owym emulatorze ją nagrywamy. Sobie trochę przyciszę, bo gra jest głośna. Yy, pierwszy odcinek to będzie odcinek taki testowy, ja tam potem wszystko w następnych odcinkach będę, będę ustawiał wszystkie dźwięki, bo dosyć długo nie nagrywałem i wypadłem trochę sprawy i w sumie to można słuchać, słyszeć. No i zaczynamy nasz, naszą przygodę z Seek and Destroyer. Ogólnie w tą grę grałem gdzieś w okolicach dwa tysiące dziesiątego. Nie udało mi się nigdy przejść dalej niż do drugiej misji nie doszłem. Ale ostatnio postanowiłem ją sobie przejść i udało mi się ją przejść. I postanowiłem dla was nagrać, bo nie ma gameplayu z tej gry na polskim YouTubie, a moim zdaniem gra jest bardzo dob-, bardzo fajna. Choć oceny ma średnie, ale to Japończycy za różne gry wymyślają. Gra jest japońska ogólnie, nie jest amerykańska. Dobra, bez zbędnego pierdolenia zaczynamy. Przejdziemy sobie trzy misje i zakończymy. Tak myślę, że po trzy misje będę na-, nagrywał. No to ruszamy. O, jeszcze musimy się tu nazwać. Gdzie jest K? Standardowo. Nie może być Kubson_Fox, więc będzie Kubson. No i zaczynamy. Jeszcze wybierzemy sobie czołg. Ogólnie w tej grze jest ponad, y, sto czołgów oraz sto ulepszeń. I z tego co zauważyłem, każde przejście gry jest losowe. Czyli raz możemy mieć, y, na przykład jako bossa kompletnie inny pojazd, a raz możemy mieć kompletnie inne ulepszenia. Nawet misje mogą być inne. Ja chyba, ja wezmę tego Panzera trzy, bo zawsze tak nazywałem. Y, bo to jest mój ulubiony czołg w War Thunderze. Jest bardzo słaby, bo ma tylko dwadzieścia milimetrów pancerza na tej gup-, y, półce pod, y, tego wieżyczką. Tutaj pewnie strzałkę wam jakąś dam. Dobra, zaczynajmy, bo już przedłużam. Naprawdę przedłużam za bardzo. I gram na padzie od Xboxa, więc może mi się myleć klawisze, ale nie sądzę. Nie sądzę, bo już to przeszłem, więc nie.
Dobra, zaczynamy. I co to jest? To jest gra, gdzie zamiast y, ludzi mamy po prostu czołgi. I co, o czym jest ogólnie fabuła? Są, w tym świecie są trzy frakcje. Yy, trzy jakby kraje rządzące tymi wyspami. Jest Imperium Q-Star, Królestwo Proton i Królestwo Nebali albo Nebuli to się nazywało. I my jesteśmy Królestwem Proton i zostaliśmy zaatakowani przez Q-Stars, którzy chcą podbić wszelkie ziemię. O, tu jest ten dziad. O, powiem, że tego nie wiedziałem, że można wystarczy pokonać jego armię i gra się skończy. Zawsze go zabijałem. No, proszę. O, dostaliśmy tysiąc dwieście golda. Będziemy sobie mogli ulepszyć oraz dostaliśmy cztery nowe czołgi. No ale tak jakby cztery, bo je można było wybrać startowo. Bo potem będziemy dostawać nowe. Dobra, to ruszamy, tylko jeszcze sobie sterowanie obczaję, przypomnę. No dobra, tu jest mapka. O, tu jest naprawdę dużo Dużo misji. Akurat szukałem jakiejś fajnej gry o czołgach, ale jakoś poza tym War Thunderem nie ma nic ciekawego, bo Warsy to za bardzo pay to win się stało. I w dodatku musisz dużo zapłacić, żeby dostać jakieś badziewie, a... A, kurde, sobie trochę nie przemyślałem, bo mogłem... Mogłem kupić radar na tą misję, żebym mógł namierzać. Ale dobra, sobie poradzimy i bez radaru. Nie wiem dlaczego jak czołgi są w oddali, to one są takie zielone. Nie wiem, czy na P S dwa to było oryginalnym, bo ja ogrywałem tą gierkę jeszcze na P S dwa oryginalnej. A coś nie mogłem trzeciej misji ukończyć. Nie wiem czemu, zawsze się na nie blokowałem. A, trafił mnie. Dobra, rozwaliłem go. Ogólnie jeżeli jesteście ciekawi, czy ja się znam na czołgach, to ja się kompletnie nie znam na czołgach. Ostatnio się zacząłem interesować właśnie po ograniu War Thundera. Hm. W ogóle dobra, gra z dwa tysiące szesnastego roku, ja się dowiedziałem o niej jakieś pół roku temu. O, jest szef wszystkich szefów, trzeba go rozdupić. On będzie, będzie uciekał. A naprawdę będę musiał kupić sobie ten radar, bo wtedy będę mógł sobie automatycznie będzie celował. Nie! To jest wkurzające, że jak już on wystrzeli, to już nie ma zmiłuj. Nie uciekniesz. Oj! Się trochę za dużo was rzuciło na mnie. O, wiecie już o czym mowa. Nie, ja to przegram. Przegram się, bo ja... No właśnie, ja się rzuciłem do przodu, a ja powinienem wybić najpierw całą jego ekipę. Ale nie pamiętam, czy radar yy, po-, pozwalał nam celować, czy radar po prostu dawał to, że mam minimapę, czy tylko to, że mam minimapę. Hej, nie, nie dupię się we mnie.
Pewnie słyszycie mojego pada gamingowego, no ale chuj. Pad za dwie stówy nie musi być yy, cichy, ważne, żeby robił robotę i się nie, nie psuł. A i tak to jest nic z tym padem PlayStation, że tysiąc złotych się płaci za pada, to kurde tyle ile... Tyle ile Xbox Series S. W ogóle bardziej się teraz opłaca kupować Xboxa. Nie! Grzybie już to mnie wali. On ma dobrą, on ma dobrą broń taką... Tego chcę rozwalić. Tylko mnie zdenerwował. No już, zajebiście. Podejdziemy go z boku. Gdzie? Jaki dziad? A przeładowuje. Dawaj, wal go. O, dobra, teraz będzie uciekał. On zawsze zwiewa. Dobrze, że mam mnie gdzieś i mnie nic zauważa. Dobra, jest. Pokonaliśmy Hoffmana. Właśnie zapominałem ciągle, jak oni się nazywali. Takie <coughs> nazistowskie trochę. Ta druga wojna światowa, ale dla dzieci. Mi się w ogóle bardzo podoba zamysł, że zamiast ludzi mamy po prostu czołgi. Żywe. O dobra, przyjechały posiłki. Ja muszę sobie obczaić, czy na oryginalnym PlayStation też były takie, że z daleka po prostu nie no chyba tak, bo to ile takie PlayStation mogło mieć mocy? Niewiele. Dobra, zaciągnąłem ich do swoich, to ich też rozgromią. Yeah. Ten co śpi? Pokonaliśmy Q-Stara. Complete. I kurde, najgorsze, że ja sobie nie włączyłem stopera. O nie, ej, Discord mi tutaj pierdzi gdzieś. Grafik pewnie mój. Tak, nagrywam filmy raz na ruski rok i mam grafika. Heh. Dobre, ważne, żeby się dorobić.
A jeżeli na przykład chcielibyście serię na przykład z takiego... Nie no, Star Warsów nie będę wam nagrywał, bo to za długa jest seria, ja to jakieś takie krótkie. Albo z jakąś na przykład serię z jakiejś gry z P S dwa, jaką byście chcieli, na przykład była wasza ulubiona z dzieciństwa, jak na przykład mój Seek and Destroy był moją jedną z ulubionych. A bynajmniej ją tak najlepiej zapamiętałem. To jest taki World of Tanks, ale lepszych czasów. I w ogóle szacuneczek dla bardzo dla twórców, że aż udało się im aż sto czołgów w takiej grze. Wow. Dobra, teraz... O, nowe czołgi doszły. Tego też lubiłem. Tego, ciem-, tego na końcu ciemnego. Dobra, my się wrócimy do miasta. Dobrze, że gram na padzie, a nie na klawiaturze, bo by było straszne. Ale na przykład pada od y, P S trzy nie łapie. Znaczy jest opcja, żeby łapało, ale jest wyłączona. Znaczy jest zablokowana. Nie wiem, czy to wersja emulatora, której używam, bo jest jeden sześć, ale jest jeszcze testowa jeden siedem w sześćdziesięciu czterech bitach. Ale taka poprawnie działająca to ta właśnie jeden sześć w trzydziestu dwóch. Nie. Tu jest sklep. Muszę sobie kupić lepszą amunicję. Silnik lepszy to radar. Gąsienicę. Komputer. To chyba było, że mogłeś namierzać. O, to jest dobra broń na bossa. Takiego jednego. No i karabin. I zostało nam zaledwie trzysta czterdzieści golda. Możemy posprzedawać, ale nie będziemy tego sprzedawać. A, dobra. O. Tu mamy naprawdę sporo czołgów, a będzie ich jeszcze więcej. Bo tu mamy ich... Yy, na przykład nie możemy tutaj zbyt cięż-, ciężkich rzeczy dawać na taki czołg, bo potem on będzie strasznie oporny. Mój ma tylko dwie, dziewięćset siedemdziesiąt dwa udźwigu, więc właśnie my nie mieliśmy komputera. Nie mieliśmy radara i nie mieliśmy yy, czołgu, więc yy, nie mogliśmy po prostu, kurwa, ja pierdolę, co ja pierdolę w ogóle.
Dobra, no to, to już będzie na tyle. Wiem, że pierwszy odcinek taki z dupy trochę i sztywny jak chuj. No ale nie nagrywałem pół roku, a poza tym nie znajdziecie nigdzie, nigdzie polskiego gameplaya z tej gry. To jest pierwszy, jaki w ogóle chyba... Nie, nie wiem. Chyba jaki kurde kiedykolwiek powstał, bo aż... Bo nie ma nigdzie, naprawdę. Ja szukałem zbite dwie godziny i nigdzie nawet nie ma wzmianki po polsku. Nigdzie. Pytałem się na forach na przykład y, War Thundera, czy ktoś w ogóle kojarzył tą grę, to nikt nie kojarzył tej gierki. To jest, to jest straszne. Wiem, że gra miała średnie oceny. Teraz się jej poprawiły, bo nostalgia, ale... No, wow. Dobra, no to ja się z wami żegnam. Ze mną się żegna nasz pancerny Panzer trzy, którego niedługo zmienimy na T trzydzieści cztery, bo jest. No ale to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, pamiętajcie, żeby zostawić suba i udostępnić ten materiał, żeby ludzie wiedzieli, że coś takiego istnieje, jak Seek and Destroy istniało, bo już nie tworzą niestety. To trzymajcie się i na razie, cześć!